Dzień dobry. W dziejach świata i poszczególnych narodów tak już bywa, że po wojnach następują okresy pokoju, po kryzysach okresy rozkwitu. Ba, po władcach szalonych następuje zwykle władca wyważony, który naprawia błędy swoich poprzedników. Po szaleńczych rządach Konrada Mazowieckiego, po dziwnych wyczynach Bolesława Rogatki nastała era spokoju, wyważenia, bowiem na tronie senioralnym zasiadł Bolesław Wstydliwy, syn Leszka Białego. Urodził się tuż przed śmiercią swego ojca w 1226 roku i zmarł w 1279 roku. Wstydliwy jest bardzo różnie oceniany przez potomnych. Z jednej strony podkreśla się skromny, ascetyczny, wręcz dewocyjny charakter i sposób życia księcia, który potrafił żyć w bardzo skromnych warunkach. Do legendy przeszły jego śluby czystości. Kiedy zapoznał swoją przyszłą żonę, już za życia świętą Kingę, złożyli śluby czystości, których dotrzymali do końca swoich dni. Natomiast ciekawostką tu jest to, że Kinga złożyła wówczas jeszcze śluby brudu i już nigdy do końca życia nie umyła twarzy. No, zaiste dziwne były to czasy. Kronikarze chwalą zwykle za przenikliwość Bolesława, za sprawiedliwość, za to, że był władcą wyważonym. Ale nie wszyscy, bowiem jest również spora grupa krytyków. Tu może posłużę się cytatem. Jan Długosz.
Tak pisał o Bolesławie. Umarł dziewiczo czysty, wśród oznak głębokiej pobożności. Wszyscy publicznie okazywali ból, ale jednocześnie Długosz informował. Był zmienny w rozstrzyganiu spraw, niewolnym od przekupstwa i lubił czasami zabawiać polowaniem. Nadto niezbyt sprawiedliwy i rzadko rozstrzygający sprawy żalących się i udających się do niego ze swymi urazami i krzywdami. Łasy na dary i upominki. Gdy otrzymywał skromny podarunek, nawet łatwo i pochopnie wyrokował na rzecz obydwu stron. Miał opinię uciążliwego i nieznośnego. Pierwsza wielka po Długoszu historia Polski Adama Naruszewicza określiła Wstydliwego jako pana, i tu cytat, lekkomyślnego, sędziego niesprawiedliwego, zdziercę poddanych, zaś jego panowanie jako pasmo nieszczęścia i rozmaitych klęsk. A więc bardzo skrajne oceny. Jak wyglądał? Nie wiemy. Pierwszy wizerunek pochodzi dopiero z XVI wieku z pocztu Macieja Miechowity. I był zapewne wizerunkiem absolutnie z fantazji powstałym. Również z fantazji na pewno są te dziwne wizerunki niezbyt udane Pilatiego, Lessera. No, ale już bardzo ciekawym, na wysokim poziomie jest wizerunek Jana Matejki. Jan Matejko fizycznie wzorował się na Miechowicie. Przedstawił pana w mitrze o skromnym wyrazie twarzy, w której nie ma lubieżności, w której nie ma okrucieństwa. Natomiast bardzo ciekawą, przenikliwą analizę psychologiczną przeprowadził Waldemar Świerzy. To kolejny znakomity portret, kolejne znakomite studium, studium umysłu człowieka, który ma swoje zasady, ale chyba nie jest z tym szczęśliwy.
Znowuż wielkie dzieła. Porównajmy je i wybierzmy, który nam bardziej wizerunek odpowiada. Trudno wybrać. Mi osobiście Waldemara Świerzego. Dziękuję.